Oto bazowa Tesla Model 3, najnowsza w wersji Highland. A ja witam Was w teście 1000 km. O co chodzi z tym testem? W tym teście chodzi o to, że biorę każdy samochód elektryczny na tą samą trasę 1000 km po Polsce i próbujemy znaleźć samochód, który przejedzie taką trasę najszybciej. Jak na razie przetestowałem dwa elektryki i jednego diesla z Mercedesa, którym przejechałem 1000 km w nieco ponad 8 godzin. Pamiętajcie, że w opisie filmu jest link do zestawienia z wynikami i myślę, że dzisiaj będziemy mieli nowego lidera wśród samochodów elektrycznych, bo to jest bazowa Tesla Model 3. Za kilka dni będę jechał tą samą trasę Tesla Model 3 Long Range Highland, potem porównamy sobie do Xa, do innych elektryków, Kią EV6 też pojadę i spróbujemy znaleźć taki samochód, który po prostu ma najlepszy jakby ten stosunek niskiego zużycia energii do szybkiego uzupełniania energii. I dzisiaj te 1000 km właśnie robimy Highlandem, który ma 18-calowe felgi z kołpakami aero i ma już opony letnie, więc tutaj myślę, że ten wynik będzie bardzo dobry, pomimo tego, że jest trochę zimno, bo jest dzisiaj 6 stopni i mocno wieje wiatr. Trasa standardowo będzie przebiegała ze Strykowa pod Łodzią. Jedziemy w stronę Gliwic, następnie odbijamy na Wrocław, Poznań, potem Bydgoszcz, Grudziądz i z powrotem do Strykowa. Ta trasa liczy 1000 km. Jestem ciekaw, jak szybko tym samochodem przejedziemy tą trasę. Zapraszam do oglądania.
We're only weak and lonely, and I think we both know it. Why can't we face it? Keep on paper chasing.
Zanim zaczniemy, to przypominam, że Tesla, którą właśnie jadę, jest do wynajęcia w mojej wypożyczalni ev rent, więc jeżeli chcielibyście się takim samochodem przejechać, potestować, chcecie kupić, to jest najświeższy model, nowiutki i możecie go wynająć, więc w opisie filmu również macie link do strony ev-rent.pl. A tutaj zobaczcie, jak wygląda moja trasa. Jakby tutaj jeszcze nie wiem, czy do końca ona tak będzie wyglądała, dlatego że nie wiem, jak to będzie z tym wiatrem, nie wiem, jak będzie ze zużyciem i tutaj początkowo będę chciał jechać 140 km na godzinę i tutaj samochód ma wysoką moc ładowania, bo Tesla Model 3 bazowa ładuje się z mocą 170 kW, a Tesla Model 3 Long Range ładuje się z mocą 250 kW, więc z Long Range'em będę miał większe wyzwanie, żeby szukać tych stacji takich, które wykorzystają, zbliżą się do tej pełnej mocy. Natomiast tutaj mamy 170 kW, tutaj na przykład Greenway ma 150 kW, więc prawie jesteśmy już na tym maksimum. Gdybyśmy byli Tesla Model 3 Long Range, no to już by nam 100 kW brakowało do maksymalnej mocy, więc już tutaj mała strata by była. I teraz plan jest taki, że jedziemy do Ionity. Ionity jest pod Opolem i właśnie tam będę się ładował, bo tam osiągniemy pełną moc ładowania i nie wiem, czy tam dojadę, więc opcjonalnie tutaj awaryjnie dodałem sobie MOP Woźniki, tam jest też stacja ładowania o mocy chyba 150 kW i tam zawsze się ładuję na moich testach i no i jak nie wystarczy, zobaczę, że tu nie dojadę, to się będę ładował tu. Następnie ciśniemy do Leszna, w Lesznie mamy też chyba 150, tam chwila ładowania tylko, żeby dojechać do Poznania. W Poznaniu Ionity 350 kW, tam ładujemy się do 80%, zmierzymy sobie też czas ładowania. No i następnie już musimy dojechać do Greenwaya na autostradzie A1, tam mamy 200 kW, więc też pełną moc osiągniemy i znowu Ionity pod Łodzią. Więc myślę, że te ładowania będą dosyć krótkie. Ja tutaj już resetuję sobie licznik, bo już mamy 8:29, a chcę wyruszyć o takiej zaokrąglonej godzinie. 8 godzin i 5 minut. To jest właśnie jeszcze niewyzerowany stoper z mojego testu Mercedesa diesla, którym przejechałem 1000 km bez tankowania. I to naprawdę jest fajny benchmark dla naszych testów, bo do tego będziemy dążyć i jestem ciekaw, kiedy w tym teście pojawi się samochód, który osiągnie czas zbliżony do 8 godzin. To musiał być samochód, który faktycznie ma 1000 km zasięgu, jadąc 140 na godzinę, bo tutaj tak naprawdę mogłem to zrobić bez postoju, a zrobiłem z jednym postojem. Film bardzo Wam się podobał. Nie wiem, co może się podobać w dieslu, no ale będziemy do tego dążyć, żeby ten czas był jak najkrótszy. Jestem ciekaw też S-ki i Iki i V6, którą będę testował w weekend, bo ona ma też bardzo dużą moc ładowania. Mamy 8:30, to teraz tak, zerujemy i startujemy.
I hear you breathe, but I can't see if you're right here next to me. Something's wrong, wasn't it fun? Is it now we're done?
Dostaję od Was dużo wskazówek, jak robić ten test i jakichś sugestii typu, że powinienem wystartować w Warszawie, że powinienem inną trasą jechać, gdzie nie ma szybkich stacji ładowania, gdzieś nad morze albo w Bieszczady czy na Mazury, ale musicie zrozumieć, o co chodzi w tym teście. W tym teście chodzi przede wszystkim o to, żeby zestawić ze sobą samochody. I teraz, jeżeli zrobiłbym test, na przykład wyjeżdżając z Warszawy spod Pałacu Kultury, jak to kiedyś ktoś napisał, to każdy test byłby niemiarodajny, bo jednego razu bym spędził 20 minut w korkach wyjeżdżając z Warszawy, a innym razem utknąłbym w proteście rolników, a innym razem bym na przykład spędził 40 minut, bo też by były jakieś większe korki. I dlatego wybrałem taką trasę na mój test, którą mam obcykaną, bo tymi trasami jeżdżę na co dzień, podróżując po Polsce biznesowo i nagrywając filmy, więc wiem, że tutaj jest najniższe prawdopodobieństwo wpakowania się w jakieś korki i chodzi o to, żeby te warunki jazdy były bardzo podobne w tych wszystkich testach. I chodzi też o to, żeby na tej trasie był właśnie dostęp do szybkich stacji ładowania, bo jeżeli bym pojechał po trasie, która nie ma szybkich stacji ładowania, ma na przykład ładowarkę 50 kW, 100 kW, to pokazywałbym po prostu samochód elektryczny, już nie chodzi o to, że w negatywnym świetle, ale po prostu to byłoby niemiarodajne, bo każdy samochód ładowałby się z taką samą mocą tak naprawdę. Dlatego obrałem taką trasę, gdzie mam po drodze 3 stacje ładowania Ionity, gdzie mam kilka Greenwayów po 200 kW i dlatego tutaj właśnie mogę sobie spokojnie testować te różne zalety elektryków, które mogą się z ultra wysokimi mocami ładować i stąd też taki właśnie pomysł na tą trasę, bo ona jest tak według mnie najmniej kolizyjna i w tym teście właśnie chodzi też o to, że ja, bazując na moim wieloletnim doświadczeniu w podróżowaniu elektrykami, a mam już na koncie milion kilometrów przejechanych elektrykami, wykorzystuję całą moją wiedzę i całe moje doświadczenie po to, żeby jak najszybciej tą trasę przejechać. Czyli nie chodzi tylko o to, żebym każdym samochodem cisnął 140 km na godzinę i żebym jak najszybciej, nie wiem, dojechał czy rozładował samochód, tylko chodzi o to, że ja w tych testach też optymalizuję ten czas, czyli na przykład jeżeli wiem, że zwolnienie o 10 czy 15 km na godzinę pozwoli mi dojechać do szybszej stacji ładowania i pominąć wolniejszą stację ładowania, to ja tak robię. To nie jest tak, że ja wsiadam 140 do pierwszej ładowarki i ząg, tylko po prostu wykorzystując moje doświadczenie, naprawdę tutaj przeliczam niektóre rzeczy co do minuty, na przykład liczę to, że na Ionity tutaj mi się nie opłaca zjeżdżać w Radomsku, bo muszę stracić jakieś 6 minut na zjazd z autostrady i dojazd do stacji ładowania. Dlatego zjeżdżam na Greenwaya, który jest trochę Mniejszą ma moc, ale jest bezpośrednio przy autostradzie, więc szybko zjeżdżam, podpinam na 5-6 minut i odpinam i jadę dalej. I właśnie pod tym kątem to jest wszystko zoptymalizowane i tutaj staram się po prostu ten czas przejechać jak najszybciej się da. Już pierwsze 60 km za nami, zużycie na tym odcinku przy prędkości 140 na godzinę wynosi 20,5 kWh. To jest bardzo nisko, jak ogólnie na samochód elektryczny, ale dosyć dużo jak na trójeczkę, dlatego że bardzo mocno wieje wiatr. Ja cały czas tutaj walczę z kierownicą i z wiatrem. Naprawdę mamy mocny wiatr, więc to też mocno zwiększa nam zużycie. Na szczęście później jak będziemy już jechać z Wrocławia do Poznania, to będziemy jechać z wiatrem, więc będzie nam trochę łatwiej. Tutaj po prostu samochód czasami na prawo i na lewo sam zjeżdża. Teraz chciałbym Wam pokazać taką ważną metodę i taktykę, jak planować podróż, jak planować pozostały zasięg i ładowanie. W Tesli macie coś takiego jak wykres zużycia energii. I ten wykres zużycia energii ja zawsze polecam mieć gdzieś pod ręką, dlatego że to jest według mnie najważniejsza rzecz, najważniejsza aplikacja w samochodzie. Dlatego że ten wskaźnik kilometrowy tutaj, on jest zawsze taki przekłamujący. Zobaczcie, mamy 341 km, a jadąc tak jak jedziemy, przejedziemy w rzeczywistości 236. Dlatego nigdy nie zalecam jazdy na tym wskaźniku kilometrowym, tylko zmieniamy go sobie na procentowy, a kilometry sprawdzamy pozostałe tutaj. Teraz jak już mam przejechane 60 km z taką prędkością, no to można uznać, że ten odcinek pomiarowy jest w miarę wiarygodny, tak? No bo tutaj przez 50 km cały czas jadę 140, więc można uznać, że te 235 km zasięgu pozostałego jest realne. To oznacza, że samochód przejedzie około 300 km w takim wietrze z taką prędkością. I teraz mam do ładowarki 108 km, dojadę tam na 37%, ale tutaj samochód też mi pokazuje, że do kolejnej ładowarki, jakbym tu się nie ładował, dojadę na minus 7. Więc ja sobie sprawdzę, zedytuję podróż, usunę Greenway w Woźnikach i zobaczymy, czy uda nam się pominąć Greenway Woźniki i dojechać do Ionity. To była najlepsza sytuacja, bo na Ionity byśmy się mogli po prostu ładować od razu z pełną mocą od początku i pominąć tą stację ładowania Greenwaya. I jest to do zrobienia. Zobaczcie, mamy 249 km, a mamy 238. I to właśnie to jest ten przypadek, o którym mówiłem wcześniej, że czasami muszę trochę zwolnić, żeby dojechać do kolejnej stacji ładowania. Idealny przykład tutaj macie. I teraz ja, biorąc pod uwagę moje doświadczenie, muszę podjąć decyzję, czy zjechać na 5-10 minut na Greenway w Woźnikach, ale ładować się z maksymalną mocą 150 kW, czy tam 130, nie pamiętam ile tam jest, zaraz zobaczymy. Czy zwolnić na przykład o 10-15 km na godzinę i dojechać do Ionity, gdzie będę się już mógł ładować od razu z pełną mocą 170 kW. W rzeczywistości to będzie mniej, bo tutaj jeszcze inne napięcie wchodzi w grę, no ale powiedzmy, że osiągniemy maksymalną możliwą moc ładowania. Jeszcze zastanowię się, zobaczę jeszcze z 50 km, co się wydarzy i tuż przed stacją ładowania Greenwaya podejmę decyzję, czy zwalniamy, czy zjeżdżamy na chwilę ładowania. Wczoraj i przedwczoraj przejechałem podobną trasę, 1000 km około zrobiłem trójką long range, nie pod film, tylko po prostu tak powiedzmy biznesowo i jest bardzo duża różnica, bo tylko wczoraj zrobiłem jakieś 700 km Trójką long range przedliftową, a teraz przesiadłem się w Highlanda i tak zawsze jak przesiadam się tak, wiecie, z dnia na dzień do tych między tymi samochodami, to czuję olbrzymią różnicę. Przede wszystkim zupełnie inne prowadzenie, zawieszenie i wyciszenie, bo jadąc z prędkościami właśnie takimi autostradowymi, nawet wczoraj trójką, tam było zdecydowanie bardziej głośno, a tutaj jest o wiele ciszej i dodatkowo też kierownica jest o wiele wygodniejsza jak dla mnie. Jest fajnie wyprofilowana tutaj, pomimo tego, że jest trochę twardsza niż w mojej trójce long range przedliftowej. Właśnie mijam stację ładowania Greenwaya, postanowiłem ją ominąć i akurat jakaś Tesla się tam ładuje, tutaj to widać. Więc nawet dobrze, bo gdybym tam zjechał, to miałbym połowę mocy, czyli jakieś 60-70 kW, a w tym momencie samochód pokazuje, że na 2% dojadę do Ionity, więc jadę dalej. Tutaj mamy ofiarę wybojów. A, ciężarówka. Audi uderzyło w ciężarówkę. No mocno dosyć. Wow. Nieprzyjemne widoki to są zawsze, ale myślałem, że będzie korek, bo widziałem, że to jest na czerwono, więc jesteśmy w dobrym momencie, bo myślę, że jakbyśmy przyjechali pół godziny później, to byśmy tutaj utknęli na dłużej, bo tak to jest z wypadkami. Na początku jest przejezdne, zaraz pewnie zablokuję autostradę na chwilę, więc można powiedzieć szczęście w nieszczęściu. Wcześniej też było krótkie zwolnienie, ale myślę, że to jest nieznaczące, może z minutę dłużej nam to, znaczy o minutę nam to wydłuży. A tutaj właśnie jesteśmy na odcinku naszym ulubionym autostrady A1, czyli na odcinku, gdzie są wyboje. I tutaj przetestujemy sobie to zawieszenie. Ja tutaj wcześniej wjechałem trochę rozpędem i kilka takich wybojów już mam za sobą. I tutaj jest naprawdę odczuwalne to, jak w pozytywną stronę poszło zawieszenie w Tesli. Bo wczoraj, tak jak wiecie, jechałem tutaj Teslą Model 3 przedliftową, no i tam było trochę bardziej twardawo, a tutaj czuć, że to zawieszenie pracuje. Ja nawet czuję, jak to zawieszenie pracuje w momencie ruszania samochodem. O, zobaczcie, mamy tutaj takie wyboje, sobie trochę przyspieszymy. Bardzo ładnie samochód wybiera, o wiele lepiej niż trójki przedliftowe. Tak jak powiedziałem przed chwilą, jak zacząłem mówić, tutaj czuć przy ruszaniu, że auto się o wiele bardziej podnosi, mam wrażenie, nawet widać to po światłach, niż w wersji przedliftowej. Więc to też jest bardzo duża zmiana na plus. To, że o, tutaj zobaczcie, jest taki duży wybój. Hop. I tego naprawdę aż tak bardzo nie czuć. I z tych dotychczasowych samochodów ten samochód jest najwygodniejszy, jeżeli chodzi o przejazd tymi wybojami. Sytuacja wygląda następująco. Właśnie zjeżdżamy na MOP, na którym jest stacja ładowania Greenwaya o mocy 100 kW, dlatego że brakuje nam 1%. I teraz przez ostatnie kilka kilometrów jechałem 90 na godzinę za ciężarówką, żeby zobaczyć, czy dojedziemy. No i wykres tak pokazuje nam to na styk, że 72 mamy zasięgu, a 63. I nie chciałbym aż tak za bardzo ryzykować, żeby nie zepsuć naszego testu, dlatego postanowiłem, że dokładnie na 3 minuty Zatrzymamy się tutaj właśnie na tej ładowarce, żeby podładować i nie musieć jechać 100 na godzinę do Ionity i no i tak, żeby dojechać bezpiecznie. Więc tutaj dosłownie na chwilkę, po 3 minutach, nieco ponad 3 minuty, bo ładowanie długo się rozpoczynało. Mamy 3% rezerwy, 5 kWh doładowane, można śmiało jechać dalej. Dojeżdżam już do stacji ładowania Ionity, dojadę tutaj na 4%, więc taka zdrowa rezerwa i to Wam zawsze polecam. Nie zjeżdżajcie poniżej 5, 4, 3%, bo to już jest takie ryzykowne. Jak chcecie spokojnie dojechać, to lepiej zawsze tam rezerwę mieć i się na chwilę zatrzymać, tak jak ja przed chwilą. I miałem rację z tym wiatrem, bo jadąc wcześniej od Łodzi w stronę Katowic 140 na godzinę, moje zużycie wynosiło 20,5 kWh, bo jechaliśmy centralnie pod wiatr. Teraz jedziemy już A4 w stronę Wrocławia, więc zmieniliśmy tak jakby o 90 stopni kierunek naszej jazdy i zużycie energii na ostatnim odcinku wynosi 18,2 kWh, więc mamy o około ponad 2 kWh niższe zużycie tylko i wyłącznie przez to, że wiatr mamy teraz bardziej od boku, a nie w czoło. To będzie jedno z naszych dłuższych ładowań, dlatego że musimy doładować tyle energii, żeby dojechać do co najmniej albo do Leszna na ładowarkę Greenwaya, albo dalej do Poznania na ładowarkę Ionity. Ale raczej to by była strata czasu, dlatego że do Leszna mamy 180 km i do Poznania jeszcze dodatkowo jakieś 60-70 km, więc lepiej według mnie podładować się tutaj tyle, żeby dojechać do Leszna i tam znowu się podładować. I bo chodzi znowu o tą zasadę, o której wam już kiedyś mówiłem, że jeżeli tutaj na przykład będę musiał się ładować do 90%, to oznacza, że ten ostatni odcinek będę się ładował z mocą powiedzmy 50-60 kW. Więc jeżeli mam po drodze jeszcze jedną ładowarkę, gdzie mam 150 kW czy 130, to lepiej tam dojechać i tam znowu ładować się z maksymalną mocą, żeby tu nie tracić czasu na ładowanie się z tą mocą poniżej mocy kolejnej stacji ładowania. Tutaj jest to trochę skomplikowane, jest 170 kW. Na chwilę wskoczyło 170 kW, dosłownie na chwilę i od razu spadło 69, teraz mamy 60, 162. No i dobrze, to jest taka moc maksymalna, więc udało się i chwila przerwy i lecimy dalej. Kończymy ładowanie na około 60%. Doładowaliśmy w 20 minut 38 kWh, 64% i tym sposobem dojedziemy do Leszna. Moc już spadła do 80 kW, więc lepiej jechać do Leszna, tak jak mówiłem, i tam się ładować z mocą powyżej 100 kW. Dojechaliśmy już do Leszna i wyszedłem na delikatnego hipokrytę, dlatego że dojechałem tutaj na 2%. A mówiłem przed chwilą, że nie wolno. Ale to jest nowy samochód, więc tutaj jest trochę inaczej. Na przykład w mojej używanej SC z dużym przebiegiem już bym się bał, bo tam ta bateria jest trochę rozbalansowana i różnie z tym może być. Przed chwilą sprawdziłem sobie tą stację ładowania i była informacja, że jest zajęta, że ktoś się ładuje i faktycznie jest Tesla Model Y. Tutaj widzicie już stację, to jest ta moja ulubiona ładowarka przy lotnisku i niestety to oznacza, że będziemy mieli Ograniczoną moc ładowania, czyli będziemy ładować się troszeczkę dłużej. Ale tutaj musimy się naładować dosłownie tyle, żeby dojechać do Poznania. Do Poznania mamy już niedaleko, bo mamy 85 km. Niestety ta Tesla musiała niedawno przyjechać, dlatego że pan ma 17%, więc obydwoje jesteśmy w złej sytuacji, bo ja mam 2% i zamiast 130 chyba? 140 kW, czyli zamiast 140 kW każdy z nas będzie miał po około 70 kW. Wjeżdżamy już do Poznania na Ionity i musiałem trochę oszukać Teslę i nastawić nawigację do Greenwaya, żeby przygotował baterię do szybkiego ładowania. Początkowo ustawiłem na supercharger, ale w momencie, kiedy już samochód wykrył, że dojedziemy tam na 3%, to wyłączył grzanie. I teraz nastawiłem na Greenwaya, który jest po drugiej stronie, bo do Ionity niestety Tesla nie chciała przygotować baterii. A chodzi o to, żeby tutaj skrócić maksymalnie czas ładowania. I teraz mamy 9% i tutaj musimy naładować się znowu do około 80%. No nie, znowu, zobaczcie, znowu autobus. Na szczęście już działają wszystkie stacje ładowania, ale po prostu dla mnie to jest nieporozumienie, że te autobusy regularnie jeżdżą tutaj i się ładują. No zobaczcie, jak to wygląda. To nie powinno tak być, że taki autobus blokuje w tym momencie 2 albo 3 miejsca, bo jak ja się podstawię pod pierwsze miejsce, pierwszą ładowarkę, to już żaden samochód nie wjedzie. I to jest niefajne. No ale dobra, wracając do Leszna, to w Lesznie ładowaliśmy się 17 minut i to jest nasza największa strata na tej trasie, bo gdyby tamtej Tesli nie było, to byśmy się ładowali około 7 minut, czyli myślę, że 10 minut już jesteśmy w plecy przez to, że na jednej z ładowarek był po prostu drugi samochód. Pamiętam, jak pierwszy raz spotkałem tutaj właśnie na tej stacji w Poznaniu autobus i to był właśnie też taki przegubowy i się cieszyłem, robiłem sobie zdjęcia. Za drugim razem jeszcze było fajnie, za trzecim, czwartym, piątym i dziesiątym razem to już po prostu było wkurzające, bo pamiętam raz w Świecku mnie trochę zblokowały i musiałem czekać, nie mogłem odpalić jednej ładowarki, kierowca spał, autobus się nie ładował, więc czasami są takie sytuacje. Zobaczmy sobie najpierw, jak wygląda nasz proces ładowania, jaką osiągniemy moc. Mamy 9% i moc sobie teraz wzrasta i zaraz podejdziemy do autobusu i pokażę wam, jakie tam są moce, jakie tam są pojemności i jakie tam są czasy ładowania, bo tam czasy ładowania są przeogromne. Zobaczę tylko, czy 170 się udało uzyskać i cyk. Nawet 175. To jest dobrze przygotowana bateria. Więc tutaj postój będzie trwał, myślę, 20 minut, 176 nawet. Wow, ładnie. Chodźmy do autobusu. Patrzcie. Autobus ładuje się 27 minut, akurat krótko, czasami jest tak, że ładuje się na przykład 2 godziny. 131 kW ciągnie cały czas jakby mocą taką ciągłą i ma już 58 kWh doładowanych. I to jest dopiero 24%, więc on będzie się ładował tu jeszcze pewnie z 2 godziny i finalnie pociągnie z jakieś 400 kWh, bo z tego co pamiętam, to one chyba mają 400 baterie, chyba jakoś tak. I mniej więcej 200 czy 300 km zasięgu robią. Nie pamiętam, nie chcę wprowadzić w błąd, ale baterie są tutaj ogromne. Przy okazji zapraszam Was do mojego sklepu evpark.shop, gdzie możecie kupić sobie takie piękne Juice Boostery, które są teraz w wyjątkowo niskiej i promocyjnej cenie. Jest to zasilacz, który ma różne wymienne końcówki. Możecie sobie tutaj na górze zobaczyć film z recenzją tego produktu oraz wejść i zobaczyć, bo w takiej cenie go jeszcze nie było i niedługo też nie będzie, więc jeżeli potrzebujecie Rolls-Royce'a wśród zasilaczy, to zapraszam do mojego sklepu. A tymczasem my kończymy. Właśnie wyskoczyła nam 20 minuta ładowania. Doładowaliśmy 36 kWh, czyli 20 minut trwa ładowanie od 10 do 67%. Nasze średnie zużycie na całej trasie wynosi około 18, znaczy teraz 18,5 kWh, ale w zależności od różnych prędkości, gdzie ja do tej pory cały czas utrzymywałem 140 km na godzinę, w zależności też od wiatru te wartości się zmieniały. Teraz chcę pojechać 120 km na godzinę, dlatego doładowaliśmy auto do 67%, a nie do 80%, dlatego że teraz trochę zwolnimy, mamy duży odcinek do przejechania, 218 km. Po prostu zobaczymy sobie po pierwsze, jakie będzie zużycie przy 20 km na godzinę mniej, no i zobaczymy sobie, jaki będzie zasięg po prostu. A tutaj teraz w Poznaniu mamy ten taki moment, gdzie czasami tracę czas, bo tutaj musimy zawrócić na drugą stronę i w tym miejscu często jest korek. Na szczęście jest 14:30, za godzinę to już tutaj byśmy stracili pewnie 10 minut, bo tu jest zawsze korek, więc idealny moment, więc na tej trasie póki co 10 minut mamy w plecy przez tą ładowarkę w Lesznie, ale poza tym wszystko idzie naprawdę bardzo sprawnie. Na 5% idealnie książkowo teraz dojechaliśmy do już ostatniej, albo przedostatniej, jeszcze nie wiem, za chwilę sobie policzę, stacji ładowania. Mam nadzieję, że to będzie jednak ostatnia. To jest stacja ładowania Greenwaya, taka dosyć fajna, bo jest bezpośrednio na autostradzie, ma wiele stanowisk, ma 200 kW i jakieś auto tam się ładuje, widzę. I tutaj jest co robić, bo jest McDonald's, jest stacja i tu jest całkiem spoko. I tutaj albo naładujemy się tak, żeby dojechać już ostatnie, zostało nam 195 km do końca podróży, albo podładujemy się tak, żeby dojechać do Ionity tutaj do Kutna i tam się jeszcze dobijemy szybciej, więc tutaj, o, dwie Tesle nawet są, więc tutaj jeszcze do zastanowienia i to jest niestety kolejny minus. No to już chyba mamy odpowiedź na pytanie, bo panowie tutaj podjechali dopiero, więc są rozładowani. Naładujemy się chyba tutaj tylko tyle, żeby dojechać jak najszybciej do Ionity. No i trochę lipa, bo stacja ładowania ostatnia o mocy 200 kW nie działa. Tutaj jest druga stacja, która ma też 200 kW i z tą Teslą jesteśmy w parze podpięci, ale moc tylko 37 kW, a trzecia stacja ma 50 kW. Mieliśmy tu być jakieś 10-15 minut.
Jak będziemy się tak ładować, to będziemy musieli tu być z jakieś ponad pół godziny, albo nawet i dłużej. Do Ionity mamy 147 km. Stacja ładowania jest chyba zepsuta, bo spędziliśmy tutaj 17 minut. Po 17 minutach, kiedy odjechała ta druga Tesla, przełączyłem złącza na drugie, z którego ładowała się tamta Tesla i nagle wskoczyła nam pełna moc ładowania. Czyli ewidentnie to złącze od mojej strony jest jakieś uszkodzone, bo nie było pełnej mocy i cały czas ładowało 30 parę kilowatów. I straciliśmy 20 minut kolejne, więc już łącznie na tej trasie straciliśmy około pół godziny przez infrastrukturę ładowania. W sensie tutaj przez infrastrukturę, a na ładowarce w Lesznie przez to, że dwie Tesle były, że ktoś inny też tam był. No i teraz postanowiłem, że jednak doładujemy się tyle, żeby dojechać do Ionity. Mamy moc teraz 116 kW, już mamy 40% i do Ionity brakuje nam jeszcze 8% i z Ionity będziemy mieli już jakieś chyba 40 km do Strykowa. Dobra. Drugie ładowanie już zakończone i różnica jest duża. Pierwsze ładowanie to awaryjne trwało 17 minut, doładowałem 11 kWh, a drugie ładowanie trwało 14 minut i doładowałem aż 24 kWh. Więc łącznie spędziliśmy tutaj nieco ponad pół godziny i to jest stanowczo za dużo, bo to jest co najmniej o 10-15 minut za długo. Moglibyśmy tyle spędzić, ale wtedy jakbyśmy się ładowali tak, żeby dojechać już do Strykowa. A teraz nie dość, że musimy się zatrzymać na Ionity, no to jeszcze jest tyle czasu stracone. Jestem już na ostatniej stacji ładowania Ionity i wszystko jest wyliczone tak dokładnie. Zobaczcie, 954 km przejechane, czyli ile brakuje? Właśnie prawie, że dokładnie tyle. 45 km zostało do celu i tutaj muszę podładować dosłownie 10% baterii, żeby dojechać. Na ten moment mamy już 9 godzin 50 minut, a jak sobie sprawdziłem przed chwilą, to 10,5 godziny jechałem Volvo, więc tutaj naprawdę walczymy o to, żeby nie wyprzedziło nas Volvo C40. Jestem naprawdę pod dużym wrażeniem tego, jak zły jest to wynik dzisiaj, ale to wszystko przez to, że pół godziny, nawet może więcej straciliśmy, ale to jeszcze sobie podsumujemy. Dokładnie 6 minut, 13, 14 do 14 kWh dobijemy i lecę dalej. Patrzcie, ekran nie działa. I teraz gdybym jechał jakimkolwiek innym samochodem, to musiałbym dzwonić na infolinię, żeby mi odblokowali, a to, że Tesla może odblokować, nie uratuje. Nieraz już tak miałem. Dokładnie 10 godzin 30 minut zrobiłem tą trasę Volvo C40. Zobaczcie na nasz stoper. 10 godzin 16 minut i zostało jeszcze 3 minuty 3 km do końca. No idealnie mam trasę wyliczoną, że jeszcze 4 km brakuje mi do 1000, więc będę około 10 minut przed Volvo. Ale mam już swoje pewne przemyślenia i na ten moment mogę powiedzieć, że to jest najgorszy test do tej pory.
Wybiło 1000, to chyba mogę zatrzymać stoper, bo już właśnie jesteśmy na rondzie przy stacji ładowania. 10 godzin 20 minut. 10 godzin 20 minut, czyli 10 minut lepiej. Ale pół godziny straciliśmy na tym wszystkim, co już wam mówiłem. Czyli myślę, że gdyby nie te nasze przygody po drodze, to bylibyśmy w stanie zrobić tą trasę w 9 godzin 50 minut. Przede wszystkim delikatne zwężenie na autostradzie odebrało jakieś 3-4 minuty, później ładowanie w Lesznie 10 minut, no i teraz jeszcze ładowanie 17 minut około ładowanie na autostradzie A2 tam gdzie byliśmy, co widzieliście. Więc to wszystko daje około pół godziny straty czasu. Dzisiaj jestem wyjątkowo zmęczony po tym teście. Jakoś tak, nie wiem, autopilot działał bardzo dobrze, ale chyba to był najbardziej męczący test w historii moich testów, czyli to już był czwarty samochód. I dlaczego to jest najgorszy test w tej historii tych moich testów? Dlatego, że właśnie miałem te wszystkie kłody rzucane pod nogi na naszej trasie, dlatego to był według mnie najgorszy test, pomimo tego, że samochód bardzo dobrze się spisał. I ciekawe jest to, że samochód przyjechał praktycznie w bardzo podobnym czasie tą trasę, co Volvo C40, ale zużyło o wiele mniej energii, bo i to właśnie pokazuje dużą zaletę Tesli, czyli to, że jest bardzo wydajna i ma bardzo niskie zużycie energii. Nasze średnie zużycie na całej trasie to 18,3 kWh. I teraz jak na przykład porównamy sobie to do Volvo, to Volvo miało 27. Widzicie, jaka jest różnica. Jak jechałem przez pewien czas 120 km na godzinę, to zszedłem ze zużyciem nawet do 15 kWh tutaj w tej trójce. I łącznie pobrałem 149 kWh ze stacji ładowania, a Volvo pobrało 211 kWh. Najwięcej w ogóle pobrała Honda eNY1, ona pobrała 228, ale widzicie, czas przejazdu podobny, prędkość cały czas 140 na godzinę i tylko tam kawałek jechałem ekspresówką 120 na godzinę z Poznania do Bydgoszczy, ale tak to cały czas jechałem 140. No i jeżeli spojrzymy sobie na zużycie energii, na koszt energii, to pomimo tego, że czasowo nie wypadło to jakoś super, to kosztowo to jest chyba tutaj największa różnica. I chyba tak bym właśnie spuentował ten samochód. Ten samochód daje sobie radę bez problemu w trasie, tylko trzeba pamiętać, żeby podgrzewać baterię, bo to jest bateria LFP, czyli litowo-żelazowo-fosforanowa i ona musi być podgrzana dobrze, żeby osiągnąć tą pełną moc ładowania 170 kW, ale największą właśnie zaletą jest to, jak ona bardzo jest wydajna, przez to, że ma napęd tylko na tył, przez to, że ma aerodynamiczne kołpaki aero, że ma małe felgi 18-calowe i przez to, że jest opływowa i jest po prostu usprawniona, to właśnie dzięki temu ten samochód jest tak ultra wydajny. Za kilka dni będę testował tą samą trasę Tesla Model 3 w wersji Long Range i zobaczymy, czy większa bateria i dwa silniki dadzą radę znacząco poprawić ten czas ładowania i czy zejdziemy poniżej 10 godzin. Także ja Was z tym zostawiam. Zapraszam Was do mojej wypożyczalni jeszcze raz, jeżeli chcielibyście przyjechać tym samochodem. Przypominam o Juice Boosterach, które możecie kupić w promocyjnej cenie Na stronie evpark.shop. No i dajcie znać, jak wam się test podobał i dajcie znać, jakie auta jeszcze chcielibyście zobaczyć, bo ja na najbliższy tydzień, dwa mam zaplanowanych naprawdę bardzo dużo samochodów. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Cześć.